Witam znowu po 24-godzinnej przerwie. Może troszeczkę więcej. Stanęliśmy na tym, co tutaj mamy. Chciałem zobaczyć, co tu się dzieje.
Szanowni Państwo, proszę o uwagę. Geniusz bierze się teraz do dzieła.
Aha. Tak, geniusz. Dobra, już mi się tutaj nie podlizuj. Einstein, czy co ty tam jesteś? No to ciekawe.
Chwileczkę, jak tu dotrzeć do następnego bunkru?
Aha. Tylko teraz tak. Teraz by trzeba było zrobić, żeby ta piłeczka się obracała. O, na dodatek się obraca w dobrą stronę. Jest!
Od ciebie mogę się jeszcze czegoś nauczyć.
Rozwinął się kwiatuszek dzięki nam. Oj, przepraszam bardzo. <clears throat> Co teraz mamy? Aha, te dwie rzeczy mamy podłączyć. Tylko jak? No fajnie, no nie było więcej kabli, nie? Co za ludzie. <laughs> Tu jest prąd. Tu, czyli tak, tu jest prąd, no to tu jest prąd. Teraz to idzie... O, to idzie... Gdzie idzie? Tu idzie? To jest tu, czyli to jest... Tu? A kurcze, pieczone. Zobaczymy. Działa?
Chwileczkę, jak tu dotrzeć do następnego bunkru?
Działa. Tu działa?
No to pokaż, co w tobie siedzi.
Nie działa, no to tu podłączmy.
Jak się to nazywa?
A, no i tak, ale co ja będę się męczył. Cóż za wspaniała pogoda dzisiaj. Są do wody. Aha. Aha. Aha, ha, ha, ha. No, wiecie, o co mi chodzi. Trzeba... A po co ta kłoda?
Chwileczkę, jak tu dotrzeć do następnego bunkru?
No. Trzeba to... Nie lubię najbardziej takich zadań, których wiem, o co chodzi.
Ruszaj!
Oż ty! Których wiem, o co chodzi.
Szanowni Państwo, proszę o uwagę.
A może?
Geniusz bierze się teraz do dzieła.
O, jest. No właśnie.
Od ciebie mogę się jeszcze czegoś nauczyć.
Myślałem. W których... Co jest? I znowu zapomniałem, patrzcie, no. Straciłem wątek. W których wiem, co zrobić, ale no po prostu tutaj trzeba jakoś odpowiednio ułożyć. Ta piłka. Tu mamy dynamit. No to dynamit, no to daj, no.
Podłączymy dynamit. Mamy wiadero. Aha, okej. Jakoś tak to będzie. Jakoś tak. Zobaczymy, czy za pierwszym razem nam się uda. Jest! Udało się za pierwszym razem. Aha, powiem wam coś takiego ciekawego, że jak dotkniemy jakąś piłeczkę, jest ona na poziomie jakiejś desce, no to jak ją raz dotkniemy, to ona będzie się powoli toczyć, ale na pewno będzie się toczyć w którymś kierunku.
To było świetne!
Także nie stanie znowu. Co znowu? Kurczę, tak dużo rzeczy. Dobra, mamy źródło prądu, od tego zaczynamy. No to musimy to podłączyć. Robimy co wiemy, nie? Na pewno będzie się kręcić w drugą stronę.
Szanowni Państwo, proszę o uwagę.
Oczywiście. Oczywiście, że się kręci w drugą stronę.
Geniusz bierze się teraz do dzieła.
No jak żeby inaczej. Dobrą stronę? Dobrą stronę. Aha, teraz to tu. Okej. I to... Zaraz, jak to pociągnie w tą, czyli to tu, okej. Robimy tak.
Super!
Super.
Dobra robota.
O, jestem asystentem.
Teraz możesz odstawić szczotkę w kąt. Awansowałeś na asystenta.
O, fajnie. Tutaj, tutaj, tutaj.
Gdzie jest mój hełm?
Aha, to opada. No to jak opada, no to myk. Nie opada. <laughs> Aha, już kumam. Ta piłeczka też nam trochę przeszkadza. Ale tak, to włącza to źródło prądu. To można podłączyć pod to. Aha, ta się świeci. Ale ta piłka mi tutaj przełącza ten obwód. Ten obwód mi psuje. Jakby to zatrzymać? Ona nie jest z metalu jakoś, nie? Bo ona musi tu przelecieć. Jakbyśmy dali jakoś tak. A w ogóle wiecie jaki numer? Kurczę. O, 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 o.
Szanowni Państwo, proszę o uwagę.
Wiecie jaki numer w ogóle?
Geniusz bierze się teraz do dzieła.
Albo nie powiem wam. Numer normalnie taki... Kurczę, co jest? Aha, tu jeszcze prądu chyba brakuje. <laughs> Chyba tak.
O, świeci. Super.
Sprytnie.
Sprytnie, no sprytnie, no a co? Jesteśmy sprytni. Stój, balon ucieka. Ojej, aha, powiem wam coś, <clears throat> że są tu takie dwa zadanka. Dwa zadanka takie, których bardzo nie lubię. <laughs> Nie jest to jedno z nich, lecz jest to na pewno też denerwujące. Ale są takie dwa, jeszcze do nich nie doszliśmy. Ale już niedługo, bo chyba tam było 60 któreś i 70 któreś, jak mi się zdaje. Ale jak na nie natrafimy, to na pewno będziecie wiedzieć, o które chodzi, bo będę bardzo <clears throat> dużo brzydkich słów używał. Znaczy będę się starał nie używać. No ale różnie to wychodzi, nie? Aha, to wybuchnie i to tego nie popchnie. Czyli to musimy przełączyć takim badziewiem. Takim badziewiem, no to jak to tu, to to tu spust musi nacisnąć. Tak. Ale tutaj też jest taka sprawa, że trzeba, o, czekać, czekać, aż ten ląd się spali cały, aż to poleci do góry, ten balonik. Bum, no szybko. No patrzcie. Obok, noż bycię, bycię, bycię. Może trochę dalej? Jak sądzicie, może będzie mniejsze przyciąganie, nie?
Szanowni Państwo, proszę o uwagę.
Tylko może z kolei...
Geniusz bierze się teraz do dzieła.
Może z kolei ono za duże też nie być. A w ogóle... <clears throat> Jak tak przysłuchałem się temu, co nagrywałem, to jakoś tak no to już było hitem po prostu.
Co, poddajesz się?
<laughs> To może to zróbmy tak niżej. No właśnie, to jest to ustawienie tego magnesu teraz.
Ruszaj!
Co ja mówiłem? Aha, że mam jakiś taki głos, jakbym mówił przez nos, w sensie jakbym miał katar czy coś. No ogólnie tak na co dzień nie mam. No, straszne to jest. <laughs> No nie no. A. No trzeba coś myśleć, a może trochę dalej i tak? Ja już sam nie wiem. <sighs> Kurczę, zrobiłem sobie kolację i jestem teraz taki najedzony, że ohoho. No. No czemuż strzelasz w to, no. Wiesz, o co chodzi. Oż ty. No, jestem bardzo najedzony i mi z tym źle. Fajnie jest się tak komuś pozwierzać. Nie to, żebym był jakimś no-life'em, nie? No. Jest!
Solidna robota.
Udało się. Oj, coś tutaj ścinka jakaś. Jakaś ścinka, jakaś ścinka. Dalej. O, już nie ma ścinki.